Tak słabego początku Pucharu Świata Kamil Stoch nie miał od 5 lat. W 2007 roku najpierw nie zakwalifikował się do konkursu w Kuusamo, tak jak teraz, a później dwukrotnie lądował poza pierwszą trzydziestką w Trondheim. Teraz jest podobnie. Nie punktował w Lillehammer i nie ma go podczas konkursu indywidualnego w Kuusamo. Nie od dziś wiadomo, że Kamil do skoków podchodzi bardzo emocjonalnie, tym bardziej odkąd jest liderem zespołu. Stąd trudno się dziwić jego frustracji, kiedy nie jest tak, jak powinno. Co powinien teraz zrobić? Jego koledzy ze skoczni mają kilka rad.
I know he know everything, so he have to be relaxed.
Wydaje mi się, że on wie wszystko, po prostu musi się zrelaksować. Sezon jest bardzo długi, więc wcale nie jest najważniejsze być na szczycie już na początku.
And he also know the season is really long, so it's not important to be top on first competition because.
Formę trzeba budować na luty. Na Predazzo.
Er weiß, glaube ich, was er tun muss. Und Kamil ist ein sehr, sehr guter Skispringer und auch menschlich sehr, sehr nette Person.
Moim zdaniem Kamil wie, co należy robić. Jest bardzo dobrym skoczkiem, także jako człowiek jest niezwykle miłą osobą. Ma na swoim koncie już kilka zwycięstw, więc jestem pewien, że tej zimy jeszcze sporo pokaże.
Und ich denke, er wird sich auch noch an die Anzüge gewöhnen und er wird heuer im Winter noch gute Ergebnisse machen. Das kommt schon.
Ich habe das Gleiche gehabt letzten Winter und auch schon früher.
Byłem w podobnej sytuacji w zeszłym sezonie, a także wcześniej.
Er kann sehr gut springen und es war in Lillehammer speziell nicht so, dass er auch Ergebnisse zusammengebracht hat, wo er das Selbstvertrauen steigern kann.
Potrafi dobrze skakać. W Lillehammer nie udało mu się zająć tak dobrego miejsca, jak pewnie sam oczekiwał, ale powinien spokojnie robić swoje i będzie dobrze, tak jak w minionych latach.
Und ich bin mir sicher, er wird früher oder später wieder zurück sein.
I think from Poland it's a huge pressure and everybody wants him to be like Adam Małysz.
Wydaje mi się, że w Polsce jest duża presja. Wszyscy oczekują, że Kamil będzie tak skakał jak Adam Małysz.
I think he just needs to be himself and believe that when he is pushing with the legs and doing his things, he's the world's best ski jumper.
Myślę, że najważniejsze, by pozostał sobą, by uwierzył, że jego nogi w końcu będą pracować odpowiednio. Jest przecież jednym z najlepszych. Po prostu trzeba pracować.
So, yeah.